Zespoły wyszły na drugą połowę w tych samych zestawieniach. Chelsea w obronie Cole, Terry, Carvalho oraz Belletti w pomocy. Na pewno Lampard, Mikel, Malouda i Phillips, a w ataku Didier Drogba i ktoś jeszcze? Och nie, pomyliłem się, w pomocy jest jeszcze Essien, a na ataku osamotniony Didier Drogba. Z tym, że jest on dosyć często wspomagany przez dwójkę skrzydłowych. Teraz Ryan Babel, Dirk Kuyt, Gerrard bez faulu. Aczkolwiek wciąż przy piłce jestem ja. No właśnie. Choć teraz przejął Kuyt, strata. Czasem aż chciałby się walczyć taki rzut wolny, gdyż jest to jedna z moich mocnych stron akurat. Jak do tej pory 90% moich goli wpada właśnie po rzutach wolnych. Bądź karnych. Teraz przerzut, aczkolwiek nie do końca udany. Choć wciąż przy piłce Didier Drogba. Frank Lampard, będzie wrzutka. Na szczęście łapie Jose Reina. Nie tu. Uff. Trochę chaosu teraz w mojej grze, ale musicie mi to wybaczyć. A no no. To musi... Nie musi wpaść. A. Ale to... A, doskonała interwencja Petra Czecha. Ratuje teraz Chelsea. Odrobinę zbyt głębokie dośrodkowanie, pomimo że jak widzieliście wyraźnie kierowałem piłkę poza pole karne. Rotacja w FIFA 08 odgrywa wielką rolę. Niestety. Dobrze, że nie taką jak 07. Gdy praktycznie większość goli wpadała po rzutach rożnych i to bezpośrednio. Malouda przejmują gracze Liverpoolu. Gerrard, Torres, Sach. No teraz będzie groźnie i... Ale szczęście teraz graczy Chelsea.
Torres trafił tylko w słupek. Wydawało się przez chwilę, że piłka jeszcze trafi do siatki, ale tak się nie stało. No teraz spróbuję udowodnić, że nie wykorzystałem sytuacji, lubią się mścić. Wycofanie przed pole karne i strzał łapie Reina. Wolę nie ryzykować. Z czego nie udowodniłem w tej sytuacji. Bynajmniej. Sądzę, że drugi raz już tego samego błędu nie popełni Majkel. Nie będzie biegł piłką koło bramkarza, gdyż wie, że tym razem Torres może wykorzystać swoją sytuację. Teraz Drogba. No i taka bramka z niczego, ale jest 1-0. W 72 minucie Malouda strzela gola, który, no, można powiedzieć, że był trochę przypadkowy. Aczkolwiek nie można powiedzieć, że był on przeciętnej urody. Ech. No nic, gra się dalej. I takie sytuacje trzeba wykorzystywać, czego ja oczywiście nie robię. Niestety. No i ja naprawdę nie rozumiem tego akurat w Fifie. Nie biegnij tam. Denerwuje mnie to osobiście. Nie tak! Nie można powiedzieć, żeby to prowadzenie było jakieś specjalnie zasłużone. Aczkolwiek Chelsea miała też swoje sytuacje. Nie tu. Aczkolwiek to już może być. Miał podać. Wcisnąłem przycisk od podania. FIFA jest drewniana. Nienawidzę jej za to.
Teraz złe przyjęcie Lamparda i będzie rzut z autu dla mnie. No i teraz obowiązkowe pogranie na czas w wykonaniu Pawła Dobrzenieckiego. A cholera. Da! Jeśli Paweł wygra to spotkanie, to nie jest jeszcze przesądzone. Nie będę mógł powiedzieć, że zwycięstwo było w pełni zasłużone. A tak się właśnie pewnie zaraz stanie, że Paweł wygra ten mecz. Tak jest, wygrana 1-0. Trzeba przyznać, że wielce szczęśliwa. Zaś ja żegnam się z Państwem. Do widzenia.